Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Ignacy, przepraszam, że się widzimy w takim dopiero momencie, ale do cholery jasnej, próbowałem z 10 razy już tę grę uruchomić. Dzieje się coś straszliwie dziwnego, bo kiedy daję gwiazdkę, bo pod gwiazdką nagrywanie, daję nagrywanie, gra wywala mi, schodzi mi do pulpitu, co jest normalne, bo wrzuca się kontroler kamery, próbuję przywrócić z paska grę, a gra się nie chce przywrócić. I ja mówię, to było dla mnie coś tak dziwnego. I teraz dla testu myślałem, dobra, to zacznę wczytywać save i zobaczymy, co się wtedy stanie. I nacisnąłem i patrzę, że złapało, nie wywaliło mnie, wróciłem do gry. Spoko, więc jestem z wami, <laughs> miło mi was widzieć, nawet pomimo takich trudności. Widzę, że będzie desynchro na kamerze chyba, bo już jestem delikatnie opóźniony. Nie mam niby pogubionych klatek, ale chyba i tak będę do tyłu. No i co, widzimy się w kolejnej misji z kampanii, z Heroesów szóstych. Cóż, co by tutaj wam jeszcze powiedzieć, moi drodzy, co by jeszcze wam powiedzieć? Sporo widziałem, że komentarzy jest takich, które bardzo potwierdzają jakby moje obecne myślenie na temat tej gry, że właśnie gdzieś tak na początku do tej gry można było podejść dosyć niechętnie, ale wraz z upływem tej rozgrywki, kurczę, coraz lepiej mi się gra. I ja mam bardzo podobne poczucie, że mam... O. Płaszcz błazna już mi się podoba. Mam bardzo podobne poczucie, że ta gra, im dalej w nią wchodzimy, tym dużo lepiej się z nią czuję. Okej, dobra. Zostaw, tak, bo ja chcę iść w łzy. Teraz wejdziemy tutaj do biblioteki. No niestety weźmiesz ochrony przed magią, bo chcę, żebyś brała sobie łezów, reputację. I jak widzicie, wskoczyłem na następny poziom. Tutaj już sobie. Bo pograłem sobie troszeczkę solowo. Jeszcze będę musiał sobie popykałem troszeczkę, jak miałem chwilkę wolnego czasu. Och, to tamtędy aż muszę wracać. Niepotrzebnie. Miałem troszkę wolnego, popykałem sobie troszkę, odblokowałem sobie tych wszystkich darmowych bohaterów. Generalnie, jeżeli się ich... To była taka głupia klikanina, żeby mieć tych wszystkich bohaterów. No dobra, w każdym razie zadziałało to, już przeklikałem sobie, co? Chomniczych berserkerów? <laughs> Tydzień szalonych gryzoni. Śmieszne. Dobra. Więc musiałem sobie troszeczkę poprzeklikiwać tam, ale poza tym jest już ok. Widziałem też, że pisaliście mi, że troszeczkę błędnie buduję postacie. No cóż, kurczę, szczerze mówiąc, no po to się do cholery uczę, tak? Po to mam tę grę, żeby się jej nauczyć grać i jakoś tak specjalnie się tym nie przejmuję. Dosięgniesz go? Kapo? Nie. Musisz doskoczyć troszkę. Co by wam zrobić? O.
Ty masz 4 pola do przodu, musisz przejść. Tak? Sięgniesz go potem? Nie, ty masz zasięgu 5. Stojąc tu, masz raz, dwa, trzy. No, czyli ty musisz podejść tu. Bo wtedy masz raz, dwa, trzy. Tak, musisz tu podejść. Przecież mogłem dać ci waita, co? Daj waita. Zaraz zobaczymy, kogo będzie trzeba wskrzeszać. Aha, już widzę kogo. Dobra. Daj mu regenerację teraz. Jump around. Oni wybuchną mi tam zaraz. Dawaj. Pojedynek go wyzwał. Wyzwanie, dokładnie. Musi teraz bić w Kenshiego, bo inaczej zadaje dużo bardziej zmniejszone obrażenia. Rzućmy sobie ochronę teraz. Podejdź o jedno pole, przyjacielu. Niestety kapę biją. Będzie trzeba go też wskrzesić. Odejdź, przyjacielu, na razie. Bo tobie wybuchy mogą dużo złego zrobić. Pozbądź się ciebie. Sami sobie przewaliliście. Daj waita. Daj na kapę leczenie. Dobra, strzelajcie sobie. Luzik. Dobra, daj diffę. Dobra. Nie powinien się czasami leczyć? Musicie go rozstrzelać teraz. Kapa się chyba zregenerował. Dokładnie, dobrze. No i super. Jest, faktycznie. Zestaw szachraja, pantofle trefnisia. Cóż za piękne słowa. To jest do przeznaczenia i -1 dla wrogów przeznaczenie. Bardzo, bardzo mi się to podoba. <laughs> Rewelacyjne są te nazwy niekiedy tutaj w tej grze. Cóż, jeszcze żywiołki ziemi mi zostały, tam nie poszedłem na początek, a szkoda. No cóż, muszę was zaatakować. Ja nie chcę tutaj tracić dużo wojska, dlaczego miałbym? Jestem bądź co bądź zamkiem, który opiera się w dużej mierze o obronne zachowania, więc niepotrzebnie. Na Kenshiego. Ojej, bohaterstwo rzuciłem. No cóż. Trzeba będzie to jakoś przeżyć.
Uziemiony, uziemiony i uziemiony. Okej. Mogę to przeżyć. Ty jesteś uziemiona. Zabij tego. Mhm, ty złajtujesz. Stój jak stoisz. Bardzo ładnie. Oj, za mało mu oddałeś, żeby mu coś zrobić. Wrócimy na Kenshiego uzdrowienie. Przywalimy teraz tobie. Oj, niepotrzebnie. Ty nic nie zrobisz, musisz w Kenshiego bić. Jumpuj tutaj go. Dobra, przywal z łapki. Dobrze. No luźno, 37 punktów HP do góry. I wezwany na pojedynek. Yo. Znów po raz kolejny mi się udało. Niczego nie stracić. Halo. Pani bohaterko, dobrze. Teraz byśmy coś w magię poszli. Widziałem, że mi pisaliście, że powinienem brać tych kilka czarów. One oczywiście się skalują, tak te niebieskie to jest coś, co się skaluje. Mówiliście, żebym poszedł w wodę, bo ponoć to się u niej jakoś tam w miarę działa. Okej. Załóżmy, że to. Zobaczymy, jak będziesz działała jako mag. Tego jeszcze w sumie nie robiliśmy, więc będziemy mieli fajną okazję przekonać się, jak to działa. To jest co na tydzień, tak? Dobrze. Teraz musisz tutaj wrócić, to przeskoczysz sobie przez kapliczkę ziemi jeszcze. Skoro możesz. Nie wiem, czy to jest błąd duży, czy nie, że nie spieszę się, jeśli chodzi o czyszczenie mapki. Aha, i nie włączyłem stopera. Ale dobra, mam na OBS-ie, więc widzę mniej więcej, ile się nagrywa, więc się tym specjalnie nie przejmuję. Oj, te klatki jak uciekają, brzydko to wygląda, no cóż. Oj! Wracamy tam. Skarby. Skarby. Skarby znaczy się expy. Cóż, nowy tydzień przed nami. Cóż za tydzień?
Gorączki. A to gorączkę da się zanegować. Aha, właśnie, no i co z tym poziomem? Skoro wskoczyłem na poziom wyżej, mogę sobie już kupić ten bonusową premię rodową, czyli w następnej kampanii będziemy zaczynać z dwoma premiami rodowymi. Więc jeżeli macie troszeczkę na ten temat pojęcia, albo inaczej, nawet nie macie, a chcecie się wypowiedzieć, to myślę, że jak najbardziej możecie napisać. Jak uważacie, jaka dobra by była kolejna premia rodowa? Spróbuj to zagrać. To jest irytujący przeciwnik. To wiem. Kenshi, musisz jakoś tutaj stanąć. Kapa, jakoś tu. Rozrzuć kapłanki. Coś ten deseń. Uch, w jednym stoisz. Jesteś wyjątkowo wredny. Nie sięgniesz go skokiem? Niepotrzebnie. Zamroźmy go zatem. Na czym polega zamrożenie? Aha, jesteś podatniejszy na obrażenia. Podejdź dwa pola. Jeden Kenshi w dół. Uch, boli. Tędy przejdziesz. Mam taką nadzieję. Zacznij już go wskrzeszać. Zawczasu. Serio? Nie możesz go doskoczyć? Bardzo niedobrze. To jest bez sensu, słuchajcie. Za dużo strat, żeby cokolwiek na tym sensownego uzyskać. Jak to było? Wściekłość i grząskość? Dobrze przeczytałem? Wściekłość i grząskość, okej. Ciekawa nazwa. Tak mi się ten artwork podoba. Strasznie. Jest prześliczny. Come on. Następna kampania to jest w ogóle Inferno, więc też będziemy mogli sobie zobaczyć. Też miło. Dobra, niestety was tym razem chyba zignorujemy. O Jezu, kim ty jesteś? Hiroshi, halo.
Oczy moje widzą cię po raz pierwszy, lordzie Hiroshi. Jestem Irina z rodu Gryfa, z Cesarstwa Sokoła. Dlaczego chciałeś mnie zobaczyć?
Irino z Gryfów. Cieszę się, że uczysz się naszych zwyczajów. Jestem Lord Hiroshi. Daimyo wyspy Hashima, namaszczony przez Wieczną Królową jako wykonawca woli Szalassy. Nie będę owijać w wodorosty. Mamy wspólnego wroga. Mój poprzednik, Okane, podpisał pakt, na mocy którego zbudowali na wyspie faktorię. Zaczęli jednak nas napadać. Musimy ich stąd przepędzić, tylko że...
Jest jakiś problem, tak?
Tak, zyski. Pewni nagowie nie dbają o służbę Szalasie, tylko o złoto naszych wrogów. Jednak ciebie, Irino, nie interesuje ich bogactwo. Posłałaś też już do źródeł wielu wilków. A więc...
Mam wrażenie, że część tego układu będzie mi odpowiadać, a część nie.
Jak w przypadku każdego sprawiedliwego układu. Z jednej strony będziesz mogła rekrutować wojska i dowodzić nimi oraz wedle woli atakować wilcze oddziały.
To dobra strona, a ta zła?
Chciałbym, żebyś zniszczyła ich faktorię i unieważniła wszystkie umowy handlowe.
Nie możesz ich anulować jako Irina z księstwa Gryfa, ale jako Irina poślubiona Gerhartowi, księżna rodu wilków. Masz po temu prawo.
Plwam na księstwo wilka! Nie umoczysz mnie w to bagno, a skórę to im przetrzepię i bez twego przyzwolenia.
Próbowałaś herbaty? Jest całkiem niezła. Pochodzi z nagińskich upraw rafowych w głębinach Futaki.
Coś przede mną ukrywasz, prawda?
Wilkowie twierdzą, że pojmali pewnego młodzieńca z twego kraju imieniem Sandor. W chwili, kiedy owe umowy przestaną obowiązywać, powiem ci, gdzie go trzymają.
Na El Rata. Lordzie Hiroshi, masz coś mocniejszego niż herbata?
Dobre. Fajny gracz. Zgrzebny kaptur proroka. Okej, dostajemy... Dużo do many, fajnie. 10 Kenshi. Tośmy dojebali. O, i będziemy mogli zobaczyć, jak wygląda ten zamek. Koralowa jaskinia, a przespilnowana przez kogo? Żywiołoki wody. Wejdźmy na razie tu. Wow! Ej, zajebista jest świątynia. Wyjebane. Mogę Kenshich mieć, spokojnie. Co my tu mamy? Pagoda mistrza... Okej. 15 punktów zdolności frakcji za każde trafienie poza strefą kontroli. Okej. A tu? Każde stworzenie świątyni znajdujące się w strefie kontroli miasta otrzymuje w momencie zadania mu obrażeń zaklęcie tarcza wodna. Okej. Pagoda mistrza pojedynków. Bohater, który odwiedzi to miejsce, otrzymuje plus 1, plus 10 na następną bitwę tylko. A drugie? Jest jakieś bardziej permanentne. Skuteczność magii wody i powietrza gracza 15% na czas jednego tygodnia. Ciekawe. Tu jest teleport, teleport, aula bohaterów, ok. Kapłonki, żarłacze. Dobra, to ja wszystko wiem już. Ja bym zaczął sobie od kapłonek. Ale ładne one są. Strasznie mi się podobają te jednostki tutaj. Będziemy mieli więcej ostrzału, to zawsze w sumie jest dobrze. Ciężko na tym wyjść źle, nie? Znowu z drugiej strony. Żywiołoki wody. Wszędzie jakieś żywiołoki są. Kurde, ale masz ich masę. Tutaj jednostki się nie marnują, więc luzik. Czyżbyś poziom wbiła? Że mi migasz? Nie. Jesteśmy ile na drodze łez? 86 dopiero. To jeszcze troszkę nam zostało. Ach, dobrze, podjedź tu. Zbierzesz i tak tutaj tych boostów parę. Są żywiołoki ziemi. I tu są żywiołaki powietrza. Ja pierniczę. A z tymi żywiołakami to ja będę miał utarczek, co? Ulepsz mi umiję świątynię moją. Ładna jest ta świątynia, strasznie mi się podoba. Są żywiołoki ognia i tych ciemności. No, te ciemności to nic wyjątkowego. Poza tym, że są szybkie, to nic naprawdę straszliwego to nie jest.
Daj mi Kenshiego tu, ciebie tu. Kapo, mój drogi. Ice Shard? 49? To jest jakoś odporniejsze na czary? Ach, oni jeszcze mają postać eteryczną. To szczerze, mając świadomości, że macie postać eteryczną, ja bym zaczekał wszystkim, czym się da, niech się ruszą. Luz. Zresztą mam teraz 18 Kenshich, to już w ogóle. Jeden został rozstrzelany po prostu. Nie zablokujesz Kenshiego? Troszkę go zablokujesz. Nie ma problemu. To jest maks, co jesteś w stanie zrobić. Po gościu. Na mięciutko porobiony. Wrócisz mi tutaj po morale, przyjacielu. Przyjaciółko, przepraszam, bo już gramy panią teraz. Wyjątkowo irytujące są żywiołaki powietrza. Zaryzykuję jednak, ale spróbuj rozegrać. Myślę, że doskoczysz w taki sposób. Serio? Nie możesz doskoczyć? Aha, bo na skos. O Bożeż ty mój. Ale żenadix. Niestety. Się obawiam, że gdybym tego nie zrobił, to kurde, no tak mnie irytują te żywiołaki powietrza, one robią tak głupie straty, bo walą po prostu po całej armii. Jest tak wkurzające, że ach, po prostu aż głowa boli. Najchętniej najbardziej by mi się odpowiadało, gdyby skurczybyki uciekały po prostu. Bym zbierał, farmił sobie drogę łez i nie byłoby żadnego problemu, nie? Ale niestety, ojejku, a jestem już po bitwie, dobrze. Okej, to jest dobry moment. To podjedziemy w takim razie tu. Nic innego nie przychodzi do głowy. W zamku zaś zbudujemy sobie...
No, surowce zaczynają się kończyć. Zacznijmy od tego. To jest zawsze praktycznie przydatny budynek, więc ciężko na nim wyjść źle. 500 złota to zawsze jasne, że walczy. To jest arena. Więc niezależnie od tego, jak się bitwa skończy, i tak wygramy ją. 4 od dołu lub 5 od góry. Dobra, okej, dobrze stoimy. Mogę skoczyć od razu w goblina. Wystarczy podejść o jedno pole. Zdecydowanie tak. Poproszę o posiłki na Kenshiego. Zwejtuj. Wal w tego goblina. Morale? Na siebie żeś wrzucił? Tak. Niebo i ziemię żeś wrzucił na siebie. Nakładaj mu głębokie. O, oddaj, to nie słabo, ale luźno. 13 i spojedynkowana jest obecnie. Ach, zablokowany. Line of sight. Twarde skurwije są. Mogę się pozbyć harpii całkowicie, ale ja wolę przewalić siepacza. O nie. Majarz jest ładnym wpierdolem. To muszę przyznać. Nie, kapry. Spierdalaj stąd. Dobrze, teraz tego się pozbądź. Wow. To 6 tylko już ich jest? A, was było 27 tylko na początek. A, ja się tak martwiłem. I to nie było o co w takim razie specjalnie.
No musisz nałożyć te głębokie rany na niego. Dobra, minus 3 movement, ok. Aha, tak idziesz. Okej. Tutaj nałożyłeś. O, super obrażenia. Dobra, ty jesteś trupem. To idziesz dalej. Kenshi ich tutaj masakruje po prostu. No i nawet nie mają specjalnie podejścia do mnie. No nałóż tam leczenie, dlaczego by nie? Pozbądź się tego. Oj, niepotrzebnie się ruszyłem. Znaczy, spoko, to jest arena, więc niezależnie od tego, co zrobimy. Pojedynek. Yo. Czemuż 7-8? Ach, 7-8 obrażenia. To już za walka. Po arenie. Dobrze poszło, ładnie. No obrony wezmę sobie. No i fajna jest ta armia, zdecydowanie. Zróbmy jeszcze sobie tutaj bitewkę. Zostaw, jeśli mogę. Nie wiem, czy tam expo dostałem, czy nie. Kopalnia rudy jest moja. Ślepa kurwa. Odwiedziłem już, dobrze. Przeskoczysz jeszcze przez jednostki. Tylko uprzednio może te jednostki zróbmy sobie. Oj, nie mogę ulepszać się. Mierzmy wysoko w takim razie. Kapy jak najbardziej. Dobra. Trzech Kenshich w bonusie już posiadamy. No to bardzo dobry prognostyk jest. Zapiszę sobie grę, wiecie co, przed tymi kapłankami. Ja nie wiem, jak się do końca z nimi walczy. Zapisz sobie na asydyfy, załóżmy. Czy te, przepraszam, żywiakami... O, zostawić was mogę, super. Tutaj stoją chyba tak same. O, czerwoniak. Nie wiem, czy zbudowałem czegoś w poprzedniej turze. No cóż. Się okaże.
Ojej, oj. Czy jesteś odporny na pewnie na wodę, nie? Pewnie tak. Posiłki nałożyłem, czy nie? Nie jestem pewien. Tak, nałożyłem posiłki, dobrze. No, odłamki magiczne to nie jest dobry pomysł, zdecydowanie. Przejdziesz przez pułapkę? Kurwa. Dwóch kapów. To ty nie uderzasz. Pojedynek, dobrze. Teraz ulecz kapę. Teraz nałoż głębokie rany. Bardzo dobrze. Uleczony. Mhm. Dobra, kapy się chyba uleczyły. I to mi wystarczy. Wydaje mi się, że nikogo nie straciłem. Dokładnie. Bardzo, bardzo się cieszę. Jasne, że chcę. No kim ty jesteś, śmieciarzu? Wiem, że mogę wziąć jeszcze wojsko, ale spokojnie. Znaczy, niespecjalnie mogłem, bo nie byłoby bardzo co, ale... Za każde trafienie. Poza strefą, tak? Fajne są te budynki. No ja bym żarłaczy chciał przede wszystkim, więc jestem w stanie zaczekać sobie.
Znaczy to były dobre straty, mogę je wziąć w sumie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Najczęściej tu jest jakaś jednostka, zdążyłem zauważyć już. Ach, tam się schowałeś tym razem. To wszystko? Rozrzucisz obrażenia, dobrze. Mhm. Dobra. Uderzysz jeszcze mi raz. I to jest twoja jedyna strata. Właśnie. Tutaj mi zabił jednego Kenshiego. A to chyba lepiej niż komputer. Bo komputer proponował mi jeszcze straty na kapach. A mi wydaje się, że poszło mi troszkę lepiej. O, wilczy kupcy. Niech będzie. Ale moi drodzy, już tą walkę zajmiemy się w kolejnym odcinku, więc ja bardzo serdecznie obecnie dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że się podobało. No i co, ja byłem Ignacy, wy byliście wy, a to były Heroesy szóste. Kampania świątynią. Widzimy się o 19. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.